Siema, witam chyba w jednej z najbardziej wyczekiwanych serii przez was na moim kanale, czyli Left 4 Dead 2. Dzisiaj będę grał z Emptymfem i Remboxem, więc co, zapraszam do oglądania.
Nie, nie jest to złe.
No nie ma Uzika? Jest Uzik? O, jest Uzik.
Jest.
Jest, jest. Skurcz wezmę.
Tego.
W wannie razem baba i chłop zombie siedzieli. Witch na schodach, super.
O, o.
Co robimy?
No panowie, nie wiem jak wy, ale...
Okej.
O.
No, co jest? Co mnie zablokowało?
O, fuck,
A auto, auto.
Nie.
nadchodzą.
No to nieźle.
Auto ci zablokowało.
Rembox broń mnie.
Próbuję.
W ogóle fajnie, że auto po skosie stoi, to powinno mnie wypchać w jedną stronę, ale najwidoczniej tak się nie, tak to nie działa.
Dobra, chodźcie wszyscy. No ale o co wam chodzi? Ja nie rozumiem tego zamykania drzwi.
No najlepiej...
To jest taki, to jest stary habit, to jest taki nasz.
Aha.
No dosłownie. Najpierw się healować i od razu wtedy można tego.
Wow.
No.
Wiesz.
Przecież nie, ale ja nie rozumiem różnicy, przecież można zamknąć się na kolejnej mapie, się wyhealować i wtedy wyjść.
Kontynuować.
O nie, tank!
Jestem ten...
No kurna, kto rzucił tego molotowa?
Oj, podpaliłem chyba znowu. O. Sorry.
O, mam 67 HP.
<laughs> Sam się jeszcze podpaliłem.
Jockey na Emptymfie.
Ja mam 63 HP. Tu jest Peter.
Where?
Widzę.
Gdzie witch?
Dobra, panowie. Ja mam plan.
A to możemy minąć przecież. Nie strzelaj do niej, ominią po prostu.
Co?
Ja biorę tu shotguna tego.
Co jest?
Dynę ją podpalić.
Albo niech tam wychodzą.
Jockey na mnie, jockey na mnie, jockey na mnie.
Ja próbuję, nie mogę, ej, nie mogę.
No.
Ej, no
No to go zetrze
Nie mogę odebrać.
what?
po prostu, strzelaj w niego.
Nie mogę, nie mogę, mnie tego zabrał ten
Ej, czemu oni cały czas wstają?
Dzięki... To...
Przepraszam?
Ja pierdzielę, ale Emptymf, ty mógłbyś pomóc coś, przecież krzyczę jockey, jockey.
Okej, jest po mnie.
No.
A Remboxa smoker złapał.
Próbuję, ale oni cały czas wstają. Ja z nich cały czas strzelam, oni spadają i wstają ponownie.
Idziemy wentować.
A to sobie wezmę.
Box tworzy.
O nie, ja wiem, co to jest.
Dun, dun.
Jest tu coś takiego?
O, znalazłem.
O, kałasznikow.
O, mogę jeszcze jeden? Nie, ale mogę wziąć katanę. Haha.
O, tank, tank.
O, o!
A on tu wejdzie? Tak.
Ja nie będę strzelał, bo będę strzelał was. Oj. Oj.
A czemu ja nie mogę przejść? Albo zombie tutaj z tyłu jest, pieprzaj.
No git, można iść.
Zawsze te zombiaki się pojawiają akurat gdy tank jest.
Aha.
Ej, Peter kurwa na mnie spadła.
Surface access. Let's go.
Co to jest tutaj? Bucik jakiś. O kurde.
Ło, ilu ich tu jest?
Panowie, panowie, ja tutaj muszę przeładować, spokojnie. No, no dobra, oni tam wybuchają.
Kurde, mogłem to w szpitalu wykorzystać. Apteczka tu jest, jakby ktoś chciał.
Ja biorę. To co z tą witch robimy?
A wiesz co?
No chyba, no. Rambo, czemu to zrobiłeś?
Kurna. Rembox, uciekaj!
Nie dotkniesz mnie! Kurde, dotknęła mnie.
A jednak. A no bo nieważne.
Dziękuję, dziękuję. Ile ich tu biegnie? O kurde, zapomniałem o tej ścianie w ogóle.
Okej.
Smoker tam jest! Pomocy, smoker mnie ma. Kurde, te gnoje ognioodporne. To jest rzut boomera, jakby ktoś chciał. Joki.
Joki, joki, joki. Okej.
Wezmę.
2 lata czy jakoś tak nawet.
No w sumie. Czy ja słyszałem tanka?
O, jest Peter.
No oni zbytnio dużo nie potrzebują.
Dobra, powiedzcie, czy ja słyszałem tanka i czy ja na napisach widziałem warczenie tanka?
Nie, już chyba też widziałem, ale nie. Ta oj.
Tak, tanka słyszę, no jest tutaj.
Nie, nie dziękuję.
Pierdzielony. No i Zoe zdechnie. O, dobra, nieważne. Ten normal to nie jest wcale taki trudny. Nie wiem, czemu wtedy tak zdychaliśmy.
Łom! Łom! O mój Boże, Gordon Freeman.
Golden Freeman.
Wcześniej też widziałem łom. No fajnie, że tu Charger jest.
Smokera słyszę.
Ale jeszcze Smoker?
Okej, okej.
Huntera jeszcze słychać. Jest helikopter, helikopter!
Uwaga.
No spieprzam.
Szybko!
Joki. O, dobra.
Jeszcze Charger tam gdzieś był. Chwila, bomba, bomba.
Tank się Pamiętam, że dwa tanki się respiły chyba tak na koniec.
Mam pomysł.
Charger. Dawaj go tym.
A Zoe leży.
O fuck. Dobra, wywalnę w Zoe. Chodź tym.
Hunter, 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 uważajcie.
Idę.
Dawaj. Uciekamy stąd. Nice.
Sorry Zoe, ale niestety Rembox nie
Jest.
Hunter jeszcze tutaj w ogóle stoi tam po lewej.
jest. Nie wie, co ze sobą zrobić.
No. 45 minut odcinka.
Ja mam 36.
Myślałem 41.
Z tym.
No. To co? Kiedy kolejna runda jakby? Kampania.
Co jest?